Przed nami mecz, który być może zapisze się na długo w pamięci. Wszyscy bowiem liczymy, że okaże się znakomitym widowiskiem. Witamy Państwa gorąco. Mówi Tomasz Smokowski, a ten mecz skomentuje wraz ze mną Jacek Laskowski. Przed nami mecz o punkty w najbliższej naszym sercom lidze, Ekstraklasie. Pogoń Szczecin zmierzy się z drużyną Śląska Wrocław.
Mam nadzieję, że wszyscy przygotowali sobie już jakieś przekąski, bo zapewniam, że od tego meczu nie będzie się można oderwać ani na minutę.
Zaczynamy zatem pierwszą połowę meczu. No i po ataku zagrożenie minęło. Sędzia przyznaje wolnego Pogoni Szczecin. Zamiast kary indywidualnej tylko upomnienie. Musi teraz mieć się na baczności. I będziemy mieli rzut wolny dla Pogoni. Sędzia teraz wyraźnie pokazuje, że kolejne tego typu zagranie skończy się kartką. Na razie jeszcze bez większych konsekwencji.
Tak, chyba dobra decyzja, żeby trochę przyhamować zapędy obu drużyn.
Triantafyllopoulos teraz. Jeśli robić wślizgi, to tak, czysto i skutecznie. W piłce nożnej niczego nie można być pewnym, ale teraz wszystkie oczy zwrócone są na niego. Czego się po nim spodziewasz, Jacku?
To wicelider strzelców w tych rozgrywkach. Obrońcy będą musieli go pilnować, bo na pewno myśli o tytule króla strzelców.
Traci piłkę po tym doskoku. Nie, zbyt łatwo pozbywa się piłki. Co za błąd teraz! Stracił piłkę. Jak teraz rozegrają akcję? Ależ łatwo teraz minął. No, świetnie obronione to uderzenie. Głębokie dośrodkowanie z rzutu rożnego. Interweniuje i mogą odetchnąć z ulgą. Pokazał nam, jak powinno się wykonywać wślizgi. Mają teraz dobrą okazję na kontratak. Można było ten kontratak lepiej rozegrać. Stracona szansa. Zdecydowane, twarde wejście teraz. Olsen. Jak rozprowadzi ten atak? Koledzy sygnalizują swe pozycje. I strzela! I blok w odpowiednim momencie. Wywierana teraz presja. O, i to był książkowy odbiór piłki.
Dąbrowski wziął odpowiedzialność za tę akcję. Nadal sunie naprzód. Zabiera rywalowi piłkę. Czy będzie okazja? Uderza teraz. Z naprawdę daleka. Dobre teraz zachowanie między słupkami. Jeśli dobrze wykonają ten rzut rożny, będzie szansa objąć prowadzenie. Nie wrzucają. Krótkie podanie. Będzie kolejna okazja. Korner. Bez dośrodkowania tym razem. Piłka trafia za linię końcową po rykoszecie. Mamy więc rzut rożny. Teraz z rogu na 11 metr. Aj, no nie tak to miało wyglądać. Niedobre wybicie. Teraz stworzył sobie szansę. Uwaga! Oddali piłkę przeciwnikom.
Miejscowa drużyna zdecydowanie częściej jest przy piłce, tylko że to posiadanie musi się jeszcze przekładać na okazje bramkowe i gole, a z tym jest tu zdecydowanie gorzej. Faworyt musi się zebrać w sobie i popracować nad skutecznością.
Przerwa. Za nami pierwsze 45 minut tego spotkania. Gwizdek i zaczęło się. Już po zmianie strony i zaczynamy grę, proszę Państwa. O, tak kasuje się akcję przeciwnika. Zbyt łatwo oddana piłka. Kowalczyk. No i po ataku, dobra interwencja.
Dąbrowski z piłką przy nodze, może to rozegrać. Bez trudu teraz to broni. Chwila gapiostwa zdarza się każdemu, ale na bramce? Piłka do Damiana Dąbrowskiego i tym udanym wejściem skasował atak rywala. To już ostatnie 30 minut tego spotkania. Przesuwa się z piłką bliżej bramki. Ale nic z tego nie będzie. Akcja spaliła na panewce. No i po ataku zagrożenie minęło. Ma rywala na karku. Tak, ten pressing się opłacił. Będzie bardzo groźnie. Poszedł do przodu, od razu zrobiło się ciekawie. Błąd. Ależ okazja! Pewna interwencja bramkarza. Olsen. O, i to był książkowy odbiór piłki. I ruszają z kontrą. Będzie ciekawie. Ruszył do ataku. Chyba wie, co chce zrobić. Pressing się opłaca. Odzyskali piłkę dzięki aktywnej postawie. Podrywają się do ataku. A bramka w tym momencie spowodowałaby, że zwycięstwo byłoby naprawdę blisko. Zdecydowanie, ale czysto. Uwaga, wychodzi sam na sam. I nie ma tutaj teraz gola. To była sytuacja bramkowa, to była sytuacja meczowa.
Tak, Tomku, sam na sam przecież, no ale nie udało się i nadal remis w końcówce.
Krótko rozegrana piłka. No nie, po co w ogóle strzelał z takiego kąta? Przecież mógł się domyślić, że trudno będzie w ten sposób zapunktować.
Piłkarza oceniamy po umiejętnościach, a tutaj ewidentnie zabrakło umiejętności podjęcia decyzji najlepszej dla drużyny.
Co za błąd teraz, stracił piłkę. Jak teraz rozegrają akcję? No chyba będzie musiał jak najszybciej o tej sytuacji zapomnieć.
Miał przed sobą tylko bramkarza, postawił na siłę, no i tak to się kończy.
Do końca meczu już tylko minuta plus to, co doliczy sędzia. Mocne wejście, ale czyste. Uwaga, czy teraz będzie okazja?